I jest z nami Sandra Kruk. Trener zadowolony bardzo z Twojego występu, wygrany turniej. Gratuluję. Jak Ty ocenisz swój start i to, co tutaj się działo w Chęcinach?
Dziękuję bardzo. No, swój start ocenię nawet dobrze, bo ostatnio nie miałam, mam taki spadek formy, te walki mi nie wychodziły, bardzo byłam zmęczona po nich, brakowało mi kondycji, dynamiki, a tutaj na tym turnieju właśnie czułam się o wiele lepiej. Ta dzisiejsza walka, trener ustalił taktykę, że będę właśnie boksować na zawieszeniu, spokojnie mam czekać, czekać i zdecydowane tylko bić akcję w tempo. No i to starałam się robić i to wychodziło. Prawie tak naprawdę większość żadnych ciosów nie doszły mi do głowy od przeciwniczki. Ja trafiałam.
Czyli miałaś ten przegląd informacji, co się dzieje, widziałaś, co chcesz zrobić, krótko mówiąc.
Tak, wiedziałam, co chcę zrobić, wiedziałam, że właśnie mam bić tylko w tempo, właśnie czekać, czekać i wyczekiwać porządne akcje.
E, Turniej już za nami, no już dzisiaj walki były finałowe. Za chwilę jedziecie do Włoch, e, dużo się dzieje. Jak się czujesz fizycznie?
No tak, dużo się bardzo dzieje, przyjeżdżamy do domu tylko na chwilę i znowu jedziemy, a czuję się teraz już dobrze, już właśnie mam taki wzrost, widzę, że właśnie po tym, jak byliśmy w Hiszpanii, jest ponad miesiąc od pobytu i teraz czuję właśnie się już lepiej właśnie, bo na początku właśnie na turnieju w Gliwicach bardzo czułam się źle, tu jest o wiele lepiej.
Tutaj dobrze weszłaś w turniej, wygrałaś, jest złoty medal. Jak będzie teraz wyglądało Twoje przygotowanie? Ono się troszkę zmieni, ten sztab trenerski trochę podejdzie inaczej do przygotowania. Jak to będzie wyglądało?
To też to się bardziej trzeba spytać trenera, ale ja wiem, że ja chcę bardziej pracować na wytrzymałości, żeby właśnie tak jak było na poprzednim turnieju, że mi tej wytrzymałości brakowało i to mi bardzo przeszkadzało w walkach, bo jednak ja bazuję na wytrzymałości i sile, a tego mi brakowało i nie miałam swojej głównego atutu. Chciałabym z tego miejsca podziękować dowódcy dziewiątego Batalionu Dowodzenia za to, że mogę trenować, jeździć na wszystkie zgrupowania, że umożliwia mi to łączenie pracy zawodowej z, z moim hobby, z moją pasją.
Panie i panowie, w zakończonym pojedynku wagi lekkiej jednogłośnie na punkty zwycięża Patryk Adamowicz.
Więc z tego miejsca bardzo dziękuję. No i oczywiście dowódcy mojej kompanii K W B.